No i dojeżdżamy, wyładowujemy towar, jakieś zawory do kotłów, nieważne. Smród i zaduch jest nie do wytrzymania. Panam zielenieje, widzę, że jej się cofa. Podchodzi do nas właściciel, miał nawet kapelusz ranchera. Chce się przywitać, a panam
No nie mów.
zgięło ją i zeżygała mu się na buty. Myślałem, że będzie afera, ale wiesz, co powiedział kowboj? Nie musiałaś mi się kłaniać, wystarczyło podać rękę.
No to się nie dziwię, że panam od razu skojarzyła, co zrobisz przy tej A V C. Zostajecie na dłużej w Kalifornii?
Potrzebujemy zleceń z gatunku tych intratnych. Lepszego miejsca w tej części kraju nie znajdziemy. Ale prowadzenie interesów z Night City zawsze oznacza, że prędzej czy później nadepniesz komuś na odcisk. Ech, zobaczymy.
Co tam słychać?
Na razie.
A zanim zapomnę, odezwała się do mnie jakaś babka, Elizabeth. Ma zlecenie dla kogoś, kto zna się na braindance'ach. Dała mi namiary na ciebie.
Dzięki, że o mnie pomyślałaś, Judy.
Nie ma sprawy. Mam nadzieję, że laska dobrze zapłaci.
Dochodzenie było całkiem ciekawe.
Mam nadzieję, że i opłacalne. A co u ciebie słychać tak poza tym?
Poza tym stara bieda. Lepiej mów, co u ciebie. Jak tam twoje braindance'y? Nagrałaś ostatnio coś ciekawego?
Zależy, co dla ciebie jest ciekawe. Porno?
W sumie to wszystko mnie ciekawi. Zazwyczaj myślę o braindance'ach w bardzo utylitarny sposób.
Sprawdzasz tylko, kto zabił kogo i czym?
Ta, powiedzmy. To inaczej do tego podchodzisz, wiem. Dlaczego właściwie zajmujesz się pornosami?
No to chyba oczywiste, bo to się sprzedaje.
No jasne, ale myślałem, że komuś takiemu jak ty będzie przeszkadzało to całe uprzedmiotowienie.
Uprzedmiotowienie? To nie w moich nagraniach. Moi aktorzy mają z tego frajdę. I właśnie dlatego wszyscy chcą to oglądać. Emocji nie oszukasz.
Jak to się właściwie stało, że zajęłaś się tym tematem?
Zawsze miałam smykałkę techniczną, od dziecka. A kiedy obejrzałam mój pierwszy braindance, pomyślałam, że na pewno da się go wyedytować lepiej. Więc spróbowałam. I faktycznie dało się lepiej. I to dużo.
Chcę pogadać o czymś jeszcze.
Spoko. Miło się gawędzi.
Nie tęsknisz w ogóle za Night City?
A za mało czasu minęło. Jego ostre kanty jeszcze mi się nie zatarły w pamięci.
No i jak ci się żyje z dala od centrum cywilizacji?
Masz na myśli Night City? Pff, powinieneś zobaczyć Oregon. Tutaj to dopiero jest życie.
Co teraz robisz całymi dniami?
Na razie odpoczywam, ale niedługo znowu biorę się do roboty. Mam pomysł na nowy cykl braindance'ów.
Pogadajmy jeszcze o czymś.
Pewnie, akurat prowadzę, nie będzie mi się nudziło.
A co tam u Moksów?
A Suzy nie chce mnie słuchać. Jak zwykle.
Może ty powinnaś zastąpić Suzy i zostać szefową Moksów?
<laughs> Nie, co ty. Ja się znam na braindance'ach i do tego się nadaję. Nie potrafię zarządzać ludźmi, nawet bym nie chciała.
Dlaczego w ogóle dołączyłaś do tego gangu?
Wydawało mi się, że Suzy i reszta naprawdę coś zmienią w tym mieście. Wierzyłam im.
I co? Nic nie zmienili?
Nie no, tego nie mogę powiedzieć. Życie paru osób naprawdę się poprawiło dzięki nim.
W sumie to mam jeszcze inne pytanie.
Wal.
Dzięki, że ze mną pogadałaś.
Zadzwoń do mnie jeszcze kiedyś.
O co? Aha. Zaczynam rozumieć, skąd ten pośpiech.
Byłam zła. Popchnęłam go. Te pieprzone ręce. O Boże. Miałeś kiedyś tak, że obudziłeś się w środku nocy i przez chwilę nie wiedziałeś, kim jesteś?
Cholera. Facet jest zmasakrowany.
Albo inaczej, w ogóle nie czułeś, że jest jakieś ja. Ja... Ja mam tak cały czas. Co chwilę i ta pustka, niemoc. Przestałam czuć, widzieć, tworzyć. Chciałam z nim po prostu zerwać, wiesz?
Dusiłaś go, Lizzie.
Powiedzieć mu, że ma zniknąć z mojego życia.
Powoli. Aż w końcu zmiażdżyłaś mu kręgi.
Ale byłam zdenerwowana. Musiałam stracić nad sobą kontrolę.
Czyli Liam rzeczywiście miał powody, żeby się ciebie bać.
Ja nie chciałam, rozumiesz? Nie chciałam.
Może. Dla niego to już nie ma znaczenia. Chodzi o ciało, tak? Dlatego po mnie zadzwoniłaś.
Tak, ja... To się nie może dostać do prasy. Rozumiesz? To by była...
Co?
To historia, którą żyłby cały świat. O pokusie, którą daje władza nad czyjąś pamięcią. O tym, że człowiek to tylko zbiór bitów, które można dowolnie kopiować i powielać. Kopiować i powielać.
Lizzie, skup się do cholery. Co z ciałem?
Nie wiem, wszystko mi jedno. Wywieź się gdzieś, spal. Zapłacę.
Okej, zajmę się tym. Możesz spać spokojnie.
Spać? Nie będę spać. Nie muszę spać. Dziękuję ci, Liam. Nie zdajesz sobie z tego sprawy, ale podarowałeś mi coś pięknego.
O czym ty do cholery mówisz?
Idź już, Vi. I weź go za sobą.
Ech, ktoś powinien sprawdzić, co się z tobą dzieje, Lizzie. Ktoś, komu ufasz.
Podoba mi się, co się ze mną dzieje. Miło było cię poznać, Vi. No już, idź.